Hej, hej, witaj serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce w tym szybkim odcinku z serii Storytime. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, jak znaleźliśmy z moim wtedy chłopakiem, dziś mężem, mieszkanie tuż przed zamknięciem się Nowego Jorku w związku z kowidem. Otóż um, mieszkałam, wynajmowałam pokój od pewnego Irlandczyka, z którym zresztą później, który mi zresztą później ukradł pieniądze, o czym też mam oddzielne story time, także możecie sobie to story time zobaczyć, jak ludzie są po prostu perfidni. No ale to wiadomo, uczymy się całe życie i poznajemy się na, na ludziach całe życie. Akurat wtedy mi ukradł około sześćset dolarów, także nie była to wysoka cena za nauczenie się, za poznanie go jako człowieka, za nauczenie się, jaką osobą jest. No i w każdym razie szukaliśmy mieszkania. Udało nam się znaleźć mieszkanie od połowy marca. I wyobraźcie sobie, że zaczynamy przewozić te wszystkie rzeczy już do nowego mieszkania, ale w Nowym Jorku, w Stanach, nie wiem czy w całych Stanach, ale na pewno w Nowym Jorku, mieszkania y, wynajmujesz puste. Nie ma w nich sofy, um, łóżka, jakiejś komody, nic po prostu nie ma. Jest tylko łazienka i kuchnia, a reszta to po prostu białe ściany i podłogi. No to my wszystkie pudła przewieźliśmy, chodziły właśnie słuchy, że zaraz pandemia się zaczyna. Tak trochę nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Dobra, pojechaliśmy do Ikei. No i w Ikei znaleźliśmy sofę. Kupiliśmy sofę, znaleźliśmy łóżko, które mieli dostarczyć, a tak to spaliśmy na materacu dmuchanym. I to tyle. <laughs> I co się okazuje? Okazuje się, że trzy dni po tym, jak wynajęliśmy to mieszkanie, a dzień po tym, jak byliśmy w Ikei, zamykają cały Nowy Jork na dwa tygodnie. A my po prostu jesteśmy, utknęliśmy w takim razie w tym mieszkaniu, tylko i wyłącznie, w końcu dostarczyli nam to łóżko, tylko mieliśmy łóżko, sofę i nic więcej. Także to była niesamowita przygoda, przygoda. I do tego mieszkaliśmy też koło szpitala. Także ten Nowy Jork podczas pandemii, mieszkając w okolicach szpitala, to po prostu był inny świat, słuchajcie, puste ulice. W moim pierwszym odcinku na kanale w ogóle zabrałam Was na protest Black Lives Matter i to było dokładnie dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. To był mój pierwszy odcinek. I tam pokazuję puste Times Square i do dzisiaj nic, nic takiego już nie widziałam później, tylko można zobaczyć puste Times Square na przykład w filmie Vanilla Sky z Tomem, z Tomem Cruise'em, gdzie wszystko mu się śni. Natomiast no jest to nierealne, żeby po prostu zobaczyć tak Nowy Jork. No i my sami w tym mieszkaniu, zaraz obok szpitala, co chwilę karetki, co jakieś trzydzieści czterdzieści sekund te dźwięki ambulansów.
Do tego nie mieliśmy, oboje straciliśmy pracę. Dopiero później zatrudniliśmy się w szpitalu i pracowaliśmy razem w szpitalu. Natomiast te pierwsze dwa tygodnie tak naprawdę przesiedzieliśmy na sofie z telewizorem położonym na, na tym, na, na pudełku. W ogóle ten telewizor jeszcze dotarł chyba po jakimś tygodniu, jak zamówiłam online, bo nagle wszyscy zamawiają online, nic, nic nagle do ciebie nie dociera. Oczekiwania na jakąkolwiek komodę, wszystko musisz już zamawiać sobie wirtualnie, nie możesz zobaczyć, nie możesz dotknąć, jaki jest materiał czy coś. Wszystko musisz zamawiać <laughs> przez komputer. I do tego jeszcze terminy na dowóz to na zasadzie, nie wiem, miesiąc czekania na przykład na szafę czy coś. Także to była dla nas, to było takie wyzwanie dosyć, że chcieliśmy się rozpakowywać na przykład, ale musieliśmy, byliśmy zmuszeni żyć trochę na tych pudłach i dopiero powoli, powoli jak się zaczęło miasto lekko już otwierać, aczkolwiek sklepy wiadomo nie otworzyły się tak w pełni, ale chociaż te terminy dostaw już były takie bardziej logiczne, bo nawet jakbyśmy chcieli zamówić jedzenie, to czas oczekiwania na zamówienie, zamówienie jedzenia to na przykład był tydzień, bo wszyscy nagle się na to rzucili, a sklepy pozamykali. E, także to była po prostu te, te, te nasze pierwsze dwa, trzy tygodnie w nowym mieszkaniu to po prostu była masakra. Ale cieszę się, że wyprowadziliśmy się na czas. To mi się naprawdę fuksnęło, bo, bo żyliśmy u tego razem, on był ze mną, mój facet był ze mną w tym moim pokoju, bo akurat wtedy skończył szkołę. Był ze mną w tym pokoju przez dwa miesiące z jakimś jeszcze kolesiem Irlandczykiem w mieszkaniu, prawda? Więc fajnie, że idealnie czasowo się zgraliśmy, żeby zdążyć się wyprowadzić, żeby być już na swoim, kiedy pandemia wybucha. No, także taka jest historia mojego mm, zamieszkania na, w latynoskiej dzielnicy Washington Heights na Manhattanie, właśnie tuż, tuż przed wybuchem pandemii. Dzięki wielkie za obejrzenie tego szybkiego odcinka Storytime i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Polki w Ameryce. Dłuższy odcinek jak zawsze w środę. Na razie, hej!